Miljan Zdravković zdaje się po raz pierwszy w KSW, a czy po raz pierwszy w Polsce?
So this is going to be your debut for KSW, but is this your first time here in Poland?
Yeah, it's my first time being here, so I'm glad I'm here.
Tak, po raz pierwszy jest mi dane tutaj przybywać, więc cieszę się z tego, że tu jestem.
Czy
Widzę cię w bardzo dobrym humorze, to też odnoszę wrażenie, że nie przytłacza cię ten debiut w bardzo dużej organizacji.
You seem to be in high spirits, you seem to be happy, so it doesn't seem like this debut means any pressure on you.
Yeah, it's a little bit pressure, but I try to keep it calm. It's like my seventh pro fight, so I've done it before. I know what to do, I know what I'm going to do, so it's like easy for me.
Więc no, w jakimś tam stopniu odczuwam presję, ale z drugiej strony jest to moja siódma zawodowa walka, więc jakby wiem, czego się ode mnie oczekuje, wiem, co mam zrobić i po prostu zrobię.
kolega mówił o debiucie dla dużej organizacji, ale równie dużą organizacją jest organizacja Brave, w której miałeś okazję walczyć. Dlaczego walczyłeś tam tylko jeden raz?
So, according to your record, you have already fought for another huge organization called Brave, and she would like to know why you've only had one fight for this organization.
Yeah, I'm not really sure why I have only one fight. They came to Serbia, and I got a call from them, say they want me to fight there. I fought, and then after that, I didn't receive like any other fight offers.
Właściwie to nie wiem, jak do końca mam odpowiedzieć na to pytanie, sam jestem w kropce. Ta organizacja pojawiła się w Serbii, odezwała się do mnie, żeby stoczyć walkę, stoczyłem tą walkę, ale później nie było dalszego jakby kontaktu.
Kiedy w takim razie organizacja KSW się do ciebie odezwała i czy ty wcześniej w ogóle słyszałeś o tej organizacji i śledziłeś walki chociażby w swojej kategorii?
So when has KSW contacted you exactly, more or less, if you remember? And have you like watched any KSW events before they actually contacted you?
Yeah, I've known for a long time what KSW is. I watched other Serbian fighters fight on it. So like a month ago, I received a call, and I accepted. Like it's a very big organization, a very big thing for me to fight here.
Tak, także jak najbardziej znam KSW już od dłuższego czasu, obserwowałem już różne gale, obserwowałem też, jak radzili sobie inni zawodnicy z Serbii. Sama organizacja odezwała się do mnie mniej więcej miesiąc temu, więc ze względu na jakby rozmiar KSW od razu się zgodziłem.
Czy zgodzisz się z opinią, że z zawodnikiem takiego kalibru jeszcze nie miałeś okazji walczyć jak Mariusz Joniak?
So do you think that you have never faced anyone like Mariusz Joniak before?
Yeah, I think he's the best fighter I faced by now, but I think it's just another fight. I'm also a good fighter. I'm good everywhere, so it's a fight. Everything can happen. But
Z jednej strony faktycznie jest to najlepszy przeciwnik, z jakim było mi dane skrzyżować rękawice, ale z drugiej strony jest to dla mnie kolejna walka, <laughs> kolejny jakby dzień w biurze. Ja też jestem dobrym zawodnikiem we wszystkich aspektach, także jestem gotowy.
Jak jesteśmy przy twoim przeciwniku, to powiedz, czym najbardziej on cię może zaskoczyć, zagrozić i jak wyglądały twoje przygotowanie pod tego konkretnego przeciwnika? Czy ty analizujesz swoich przeciwników, czy do każdej walki jesteś przygotowany tak samo?
Since we're already talking about your opponent, in your opinion, what can, what, like, which part of his game can surprise you the most? And how, jak była druga część, jeśli mogę?
Jak się przygotowywał pod niego?
And how exactly did you prepare for this particular opponent?
I czy się przygotowuje pod przeciwników, czy zawsze tak samo?
Okay. And in general, do you like adjust your preparations for particular opponents, or maybe it's the same process every time?
I mean, he's a good, good fighter, you know, good, good all around, BJJ black belt, good on the feet, in stand up. I prepare always like specifically for my opponent, so I have always a specific preparation, and it's never the same. But I think I'm ready, I'm ready for him, for everything he's got to offer me. Yeah.
Tak, no zdecydowanie jest to dobry zawodnik, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu. Ja zawsze dostosowuję swoje przygotowania pod konkretnych przeciwników. Tak samo było tym razem i jestem, tak jak już wcześniej wspominałem, w pełni gotowy na tę walkę.
W takim razie, jak idzie zbijanie tych ostatnich kilogramów?
So how is the weight cutting process going?
Yeah, it's going good. It's never easy, but it's not too hard for me. Yeah.
To nigdy nie jest jakby łatwy proces, ale tym razem no, idzie jakoś tam po mojej myśli.
Ja rozumiem, że nie możesz zdradzać szczegółów twojego kontraktu i większych detali, ale czy możesz nam powiedzieć, czy poza tą walką będziesz jeszcze toczył swoje pojedynki w KSW, czy kontrakt jest wielowalkowy?
So we understand that you can't reveal too much about your contract, but could you tell us if you're going to have, like, if you're contracted to do any more fights other than the one on Saturday?
Yeah, by contract I have like 3 fights. I signed the contract for 3 fights. So we'll see what happens Saturday. Yeah.
Według kontraktu, który podpisaliśmy, mam stoczyć dla KSW trzy walki, więc po prostu zobaczymy, co się wydarzy w sobotę.
Czy jest w KSW jakiś przeciwnik, który szczególnie by cię interesował?
Is there a fighter in KSW that you would like to face specifically?
Yeah, my whole focus is on my next opponent. I don't think about it. For me, DD is like Saturday. After that, there's nothing for me. So I think only about the fight and nothing else.
Ja nie wybiegam tak daleko myślami w przyszłość, skupiam się przede wszystkim na sobotniej walce. Tutaj nawet padła taka kwestia, że sobota to jest dla mnie dzień zero i nie wybiegam jakby dalej w przyszłość. To jest przede wszystkim na tym się skupiam w tym momencie.
Jasne, to dziękujemy bardzo i życzymy, aby ten dzień zero był niezapomnianym dniem.
Thank you and we hope that you remember the day D forever.
<laughs> Okay, thank you very much.
<laughs> Thank you.
Thanks.
Thank you.
Super.
Dzięki.
Thank you. Let's go.
Thank you.
No worries.
Idziemy na slikę.
All right, see you guys.
See you.
Bye.